Cześć, cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Dawno nie grałem. Dawno w ogóle nie nagrywałem odcinków. Nie, nie, nie. Nie, zwykły. Dobra. Dobra, odblokujemy sobie. Czy się opłaca? Bo tu, tu. Dobra. Lecimy. Dobra, gramy. Cristiano Ronaldo. Robi wrażenie. Ciekawe, co będzie. Ja, a w sumie to lubię. Kurde, jakie lagi. Dobra, przechodzimy do kolejnej rundy. Ja, co? I co to było? Dlaczego mnie cofnęło? Dobra, przeszliśmy. Zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Dobra, koniec. Ciekawe, czy w ogóle do finału dojdę. Ja już ciągle do finałów dochodzę. Ja strasznie nie lubię piłki nożnej, bo ona jest nie, bo to jest jakby w zespołach, no. No i na przykład trafiają ci się tacy, co stoją na, no, co se stoją, bo są w finale i tylko dla pucharków. Super slide, ja nie mogę. Ja nie lubię, znaczy lubię super slide, ale tutaj mogę nie wygrać. No właśnie o to mi chodzi. No. Dobra, jestem, ale nie przejdę.
Stumble Guys to jest podróba Fall Guysów. Jakby ktoś nie wiedział. Nie, nie, nie. Jak chcesz, to subskrybujcie kanał, bo niedużo brakuje do 20 subskrypcji. Chyba przejdę. Proszę, nie, nie blokuj. Dobra, przechodzę. Nie. Jak? Nie, no, nie mogę. Ja nie mogę. <sighs> Kurde. Zagramy z jakieś 5 rundek. Zobaczymy, co się nam Nie, no naprawdę. Przy moim pingu to jest. Znaczy mam 50 pingu. Nawet mniej. Kurde. Ja... No co? Popchnęli mnie, sorry. O, tak. Co się... Ktoś mnie boks... Ktoś ma emotkę boksowania. Dobra, już nie przejdę. Dobra, nie. Ktoś mnie zepchnął i ja już nie przejdę. Dobra. Oszukane. Dobra, teraz sobie... Gramy dalej w sumie. Ja bym chciał mieć bardzo block dasha na samym początku. Ja! Dobra, to jest akurat fajne, ale te kostki są najgorsze na telefonie. Szczególnie tych kostek strasznie nie lubię. Teraz mi się za pierwszym udało. Wcześniej musiałam to jakieś 2 razy przechodzić.
Dobra, jestem. W końcu. GG. No nie, nie, nie zdążyłem kliknąć GG. Ale i tak GG. A ten... A, aha, to jest bot. Okej. Okay. Ten chyba nie przejdzie. O, ten przejdzie, ten przejdzie. Nie. A, myślałam, że już nie przejdzie. Przeszedł. 16. Szkoda, że się nie zakwalifikowało na przykład 17 osób, bo tak się wydaje, jakby 17 się zakwalifikowało. Mam w ogóle skina Cristiano Ronaldo, ale jakby ktoś nie wiedział, to tutaj Cristiano Ronaldo nazywa się Cristiano Waldo. Nie, dobra, ale to na końcu jest fajne, bo można sobie zjechać. I tu też tak. Pyk, lecimy. Co jest grane? Dobra, teraz muszę na pewno dojść do finału. Ja nie... To przez to, że mnie to walnęło, ja, dobra. Ostatnia runda chyba. A w sumie wezmę sobie jakiegoś innego skina niż Cristiano Ronaldo. Mam epickiego, biorę Yeti, użyj. Dobra. Zagraj. Ostatni mecz. Ostatnia gra. O nie, to to. Nie, ale w sumie fajne to jest. Walnęło mnie, kurde. Ale muszę przejść dalej, tu są prawie same boty. Nie no, co jest? Co jest? Dobra, jestem. Wchodzę do kolejnej rundy. I w ogóle drugi.
Nice. A ten kurczak, to on nie dojdzie, bo się zblokował. Skąd miałem nagle 900 ping? Znaczy, co? Jakie 900? 90 znaczy się. Prawie 100 pingu. Raz miałem 150, bo nie miałem internetu. Proszę. Nie, dobra. Pewnie nie dojdę do kolejnej rundy. Chyba że jestem czwarty, to dobrze. Mogę już dojść. Do finału mogę pójść. Jak? Przecież kliknąłem spację sadkę. Szybko, Bartek. Szybko, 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 szybko. Dobra, idę do finału. Jestem! Dobrze. No szybciej. Szybciej. Dobra, jeszcze dwie osoby. A, już, dobra. Teraz pewnie nie przejdę. O, jeszcze są dwa boty. Nie, dobra, lawa. Ja nie mogę tego wygrać, bo mi się nie da. Kurde. Co? Ale kogoś zepchnąłem. Co? Dobra. Do widzenia. Ginę. To by było tyle. Dziękuję za oglądanie. Nara.